Mogę zapewnić szanownych zgromadzonych, że ta chwila i ten akt zwrócenia na mnie uwagi stanowi dla mnie nie tylko samą nagrodę i wyróżnienie, ale jest jeszcze bardziej przynagleniem, aby życie swoje zawsze bardzo dokładnie ukazywać w wysiłku, by zbliżać się do tej prawdy, którą poznajemy i którą poznaliśmy i która równocześnie w nas niezwykle owocnie działa. Mówię to zwłaszcza w kontekście i dzisiejszego dnia, ale także i całego długiego, historycznego rozwoju naszej sytuacji, do której dzisiaj dotarliśmy. Bo to Dzień Świętej Jadwigi Śląskiej, znanej bardzo dobrze z przełomu wieku XIII, XII i XIII, księżnej pochodzącej nie z naszych stron, pochodzącej z bawarskich pięknych stron i dorobku już chrześcijaństwa, która stała się nie tylko patronką śląskiej ziemi, ale stała się również patronką tego dnia, który w sposób szczególnie dla nas od 42 lat jest niezwykle serdeczną i taką bardzo symboliczną datą, by łączyć i by zwracać uwagę, że cały czas się rozwijamy. Bo tak jak ona przybyła do nas z dalekich stron, umiłowała ten nowy lud i nowy kraj, tak Karol Wojtyła, który stał się Janem Pawłem II, został także powołany w inne strony, na dalekie wzgórza watykańskie, aby także umiłować lud i sprawy, które dzieją się na całym okręgu ziemskim. W tym widzimy nie tylko, powiedzmy, samo pobożne westchnienie. W tym widzimy bardzo długi ciąg tego, co doświadczamy dzięki długiemu dziejowemu procesowi. I nie sposób historykowi, proszę szanownych zgromadzonych, oderwać się od tego, co jest naszym jakby głównym zadaniem, naszym jakby wejściem w sens tego, co może oznaczać dla człowieka w każdej epoce. Sięganie do starych dokumentów i równocześnie umieć z tych dokumentów zestawić jakiś sens. Bo od starożytności bardzo głębokiej do dnia dzisiejszego nie brak ludzi bardzo odpowiedzialnych, którzy mówią, że przypadków w dziejach świata nie ma, zwłaszcza w dziejach ludzkich, które przecież kierowane są rozumem, a więc działalnością bardzo ściśle wyznaczoną i bardzo Dokładnie podlegającą określonym prawom i określonym zasobom, z których trzeba umieć uczynić jakiś bardzo sensowny obraz tego, w czym uczestniczymy i co jest naszym wielkim zadaniem. I historyk staje zawsze wobec pewnego zagłębiania się i odczytywania, co nie jest łatwe, by z różnych okruchów, które przeszłość i ludzka działalność pozostawiła, by jednak wydobyć pewien logiczny układ, dzięki czemu ludzkość idzie do przodu i dzięki czemu jesteśmy, tak przynajmniej powinno być, coraz bardziej dojrzali i coraz bardziej rozumieli także swoje miejsce w konkretnym momencie naszych dziejów, co zwłaszcza w dobrej łacinie mówi się hic et nunc, a więc aż z tamtych czasów sięgając dziedzictwa, dochodzimy do teraz i w tym momencie, w tym miejscu, w którym nam przychodzi jako kolejnemu ogniwowi tego wielkiego dziejowego procesu uczestniczyć. I to jest, tak mogę powiedzieć, z mojego życia coś pięknego. Badać to, co pozostawili, przekazali nam poprzednicy i próbować wejść w ich sposób myślenia. Odkrywać to, co nie jest zawsze przed nami bardzo jasno odkryte. Dlatego też nie dziwmy się, że odczytywanie historii zawiera bardzo wiele radości, ale zawiera też wiele pułapek, z których sobie nie zawsze wyjście znajdujemy. I im bardziej pobieżnie do tego podchodzimy, tym grozi nam bardzo jasno postawione przestrzeżenie. Nie tędy trzeba iść, trzeba zgłębić, co trzeba było odczytać z dawnych śladów, z dawnych wszystkich pozostawionych śladów naszej rozumnej działalności. I tak dochodzimy do tego, co daje także głębszy nasz ogląd wszystkiego, w czym uczestniczymy, że przecież rozumiemy, iż nie tylko dzisiejsza nasza kondycja, jaką reprezentujemy, nie tylko moje osobiste jakieś tam działania, ale przecież jesteśmy włączeni w bardzo szeroką perspektywę realizowania się wielkich spraw. I dlatego owa historia sakra jest zadaniem, które jest postawione nam. To nie jest tylko sam dar, by wiedzieć o nim, to jest równocześnie zaproszenie do bardzo głębokiego wysiłku, by spróbować, na ile tylko potrafimy.
Odczytać, że wszystko ma swój sens, że rzeczywiście przypadków nie ma, tylko jest bardzo logiczny ciąg działań, natomiast działania człowieka musimy odczytywać według pewnego, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem, pewnego kodu, który jest w nas obecny i który domaga się, byśmy się nad nim pochylali. I to jest główne zadanie historyka. Z pewnością Państwu jest dobrze znane to od bardzo dawna istniejące uprzedzenie, że historia jest nieciekawą dyscypliną, ponieważ zmusza tylko do pamięciowego przyswajania sobie, niekiedy właśnie bez zrozumienia dat, nazwisk, miejsc, pewnych wydarzeń, z których nie zawsze potrafimy utkać jakiś obraz, dzięki któremu byśmy widzieli, jak ludzkość postępuje i co mamy do zaabsorbowania, ale co mamy też do przekazania innym pokoleniom po nas. Myślę, że historia to rzecz, która towarzyszy ludzkości od bardzo dawna. Ludzkość sobie nie zawsze potrafiła poradzić z tym, co z tym ciężarem uczynić. I wiemy, byłby to bardzo ciekawy temat, gdyby zobaczyć, że starożytne cywilizacje zagłębiały się, owszem, w pewne nurty zainteresowań, ale najczęściej bywało tak, że dla nich historia sakra z bóstwami, z świętymi wzgórzami, to była jedna historia oderwana właśnie od historii świata, od historii całego stworzenia. Bogowie na Olimpie czy bogowie starożytnego Rzymu, by nie sięgać dalej, mieli swoje życie, bardzo często ahistorycznie pojmowane i nie rozumieliśmy za bardzo, co z tym uczynić. Chrześcijaństwo dopiero zaczyna myśleć inaczej, sięgając oczywiście do pewnych bardzo dobrych wzorów. Tym bardzo dobrym wzorem jest na pewno, myślę, każdy dobrze to zna, to jest Herodot z V wieku przed Chrystusem. Grek, który dobrze rozumiał swoje bohaterskie cechy jako narodu małego, ale przecież niezwykle duchowo silnego, który musiał bronić się przed wszystkimi wrogami mającymi chęć, by ich podbić. Herodot, który swoje dzieło, historię pisał z dużym przesłaniem, może być dla nas takim punktem wyjścia, by na to spojrzeć.
Sam napisał w trzeciej osobie jako słowo wstępne. Herodot z Halikarnasu przedstawia tu wyniki swych badań, żeby ani dzieje ludzkie z biegiem czasu nie zatarły się w pamięci, ani wielkiej podziwu godne dzieła, jakich bądź Helenowie, bądź barbarzyńcy dokonali, nie przebrzmiały bez echa. Nie trudno dopatrzyć się sensu tego, żeby z dziejów wyciągać wnioski, żeby z doświadczeń poprzednich pokoleń jednak przecież umieć wyjść do przodu i jednak czemuś się przyglądnąć. Myślę, że nawet dzisiejsze nasze wszystkie dyskusje, które w każdym pokoleniu są żywe, od politycznych przez wszystkie społeczne, ale także i religijne treści, że one wszystkie zahaczają o wejście, co z dziedzictwa przed nami się dokonującego zostaje w nas i z czego możemy się nauczyć. Nie nadaremno nazwano, że historia magistra vitae est. Z historii się uczymy rzeczywiście niekiedy bardzo ważnych przesłanek, jak się zachować i co uczynić. Kiedy powstaje z euforią nowa postać, nowa jakość relacji między ludźmi, a między transcendentnym Bogiem, który w Jezusie Chrystusie się objawił, i kiedy przystępuje się do pierwszych notowań, żeby tych skarbów nie utracić. Święty Łukasz, autor i Ewangelii, i Dziejów Apostolskich, pisze bardzo ważne słowa. Pierwszą księgę napisałem, Teofilu, o wszystkim, co Jezus czynił i nauczał od początku aż do dnia, w którym udzielił przez Ducha Świętego poleceń apostołom, których sobie wybrał, a potem został wzięty do nieba. W tym krótkim zdaniu jest od razu wprowadzenie, że historia ma sens, ona się dzieje, ona się otwiera. To, co było, ma służyć jako dobry materiał dla naszej większej, coraz bardziej dojrzałej postawy. I to towarzyszy wszystkim. Znawcy dziejów historiografii i wszystkich procesów dziejowych na granicy także i filozofii wiedzą, że tych prób wejścia w to wszystko było już w historii bardzo wiele. Nie zawsze wychodzimy z tego zwycięsko, ale na tym polega rzecz wielka, że opatrzność wyposażyła nas w rozum, którym trzeba się posługiwać i w tym rozumie znaleźć także uzasadnienie, że warto dochodzić do zrozumienia tego, w czym uczestniczymy. Nawet Nie bardzo nam bliski jako chrześcijaństwu, Marc Bloch pisze w połowie wieku XX bardzo zdecydowane słowo, pod którym się możemy i my podpisać. Cytuję go. Chrześcijaństwo jest religią historii. Inne systemy religijne mogły oprzeć swoje wierzenia i obrzędy na mitologii, mniej lub bardziej oderwanej od czasu ludzkiego. Natomiast księgami świętymi chrześcijan są księgi historyczne, a liturgia chrześcijańska upamiętnia wraz z epizodami ziemskiego życia Boga dzieje Kościoła i świętych. Chrześcijaństwo jest historyczne jeszcze pod innym, głębszym może względem. Losy ludzkości, umiejscowione pomiędzy wygnaniem z raju a sądem ostatecznym, wyobraża jako długą przygodę, której kolejnym odzwierciedleniem jest każdy ludzki żywot, każda indywidualna pielgrzymka, wielki dramat grzechu i odkupienia. Ta oś centralna każdego chrześcijańskiego rozmyślania rozwija się w czasie, a więc w historii. Przyznać trzeba, że jest to niezwykle precyzyjne i na pewno dla nas bardzo budujące stwierdzenie. Warte teraz tylko głębszej refleksji, czy potrafimy w ten sposób podchodzić do badania historii, do tego, w czym rzeczywiście uczestniczymy i co do nas przemawia. Gdyby iść teraz, oczywiście to jest materiał niezwykle bogaty, ale w dziejach myśli chrześcijańskiej, w dziejach także orędzia ewangelicznego znajdujemy bardzo wiele tego typu odniesień. I trzeba na przykład czoła pochylić przed świętym Augustynem, który pisał swoje wielkie dzieło o Państwie Bożym, De Civitate Dei, pod wrażeniem ogromnej klęski, jaką Rzym starożytny i trzeba przyznać, cała ta śródziemnomorska cywilizacja poniosła w starciu z Wizygotami w 410 roku. I pisze, że jednak było to coś bardzo dramatycznego. To było coś bardzo groźnego z punktu widzenia całej sytuacji naszej. Ale to pokazuje, że jednak uczestniczymy w tych dwóch porządkach, porządku doczesnym i wiecznym. I trzeba pamiętać, że nawet jeśli państwo doczesne jest zagrożone, państwo Boże ostatecznie zatriumfuje. I tu jest początek tego wielkiego pochodu, jaki będzie myśl historyczna połączona będzie także ze świadomością takiego istnienia przecież nie tylko naukowego traktatu eklezjologicznego, ale rozumienia Kościoła jako wspólnoty, która podnosi to, co historia jako okruchy zbiera, By teraz zobaczyć to wszystko w świetle tego jakby transcendentnego, bardzo poszerzonego, który nam pomoże przekroczyć te nasze wszystkie ograniczenia. I tutaj myślę, trzeba pochylić się, zwłaszcza w okresie wczesnego średniowiecza, nad tym dorobkiem, który istniał i w którym się wszystko dokonywało. Ludzie coraz bardziej dostrzegali. Tyle jest nieszczęść, chorób, zdrad, morderstw, ale przecież dzieje się jednak też coś bardzo wiele dobrego. Po to jest Kościół, po to jest także i orędzie, które Jezus Chrystus przyniósł na świat. I nie dziwmy się, że powstają dziesiątki, by nie powiedzieć setki różnego rodzaju traktatów większych, małych. Ale powiedzmy sobie, taki święty Grzegorz z Tours w VI wieku pisze Historia kościelna Franków, bardziej znana jako Gesta Dei per Francos, a więc dzieła Boże przez Franków dokonane. Takie znany na pewno Beda Venerabilis, angielski teolog z przełomu wieku VII-VIII, Historia Gentis Anglorum Ecclesiastica. Francja, Anglia, nawet poszczególne małe państewka włoskie mają pełno tego typu dzieł. Ich osią wspólną jest to, żeby dostrzegać, że my ludzie, mając bardzo wiele do powiedzenia, nie zawsze widzimy to, że wszystko ma sens. Problemem jest nie tylko, by teraz zatrzymywać się nad jakimś drobnym elementem i tłumaczyć go tylko według własnego jakiegoś przyzwyczajenia, ale żeby spojrzeć dużo bardziej szeroko na to, co się dzieje. I tu, myślę, jest ten wielki wysiłek, który podejmie zwłaszcza średniowiecze późniejsze, wchodzące w oświecenie, w odrodzenie, żeby zobaczyć. Bóg daje nam wielkie dobra, daje nam swoje orędzie, tłumaczy nam, kim jesteśmy w tym świecie i co do nas należy, by w tym świecie życia nie zmarnować. Ale równocześnie ten dar nie jest tylko darem, jak bardzo często poganie to sobie wyobrażali. Dostajemy coś wspaniałego, no niech to nam teraz służy, a my spokojnie idziemy, bo mamy coś bardzo, a bardzo cennego we własnych rękach. Tak nie wygląda chrześcijańskie życie. Bóg daje, oświeca, daje inspirację, ale żąda od człowieka odpowiedzi, żąda współpracy. I praca nasza nad zrozumieniem tego wielkiego procesu historycznego jest tą właśnie wielką linią, gdzie historia ludzka łączy się z historią świętą, a naszym dziełem ma być umiejętne wydobycie tego, co dla nas to oznacza.
I rozumiem, że wszyscy byli pod wrażeniem tego, co już wspomniałem, że przecież ludzie nie byli nawet chrześcijanie, i nawet bardzo wspaniali chrześcijanie. To nie tylko sami święci aniołowie, to nie tylko ci, którzy mają samo dobro w ręku i na ustach. To są ludzie, których ciągnie niekiedy bardzo mocno w różne strony, nie rozumiejąc do końca. I możemy się zastanawiać nad wieloma decyzjami, czy cesarz Henryk II z początku XI wieku, niemiecki cesarz najeżdżający na Polskę, czy zasługuje, by być świętym. Myślę, że wszystko jest związane z tym, żeby zrozumieć, że przez nasze nawet błędy, przez nasze niedoskonałości Bóg jednak realizuje swoje dzieła. I umieć się przyznać do tego jest chyba jedną z najbardziej szlachetnych cech, na jakie powinniśmy się umieć zdobyć. I chrześcijaństwo podkreślać to będzie bardzo mocno. I jestem przekonany, czytając chociażby korespondencję nuncjusza Juliusza Piazzy z początku XVIII wieku, którego król August II, abdykujący pod naciskiem Szwedów, zwodzi jak tylko można, który się skarży papieżowi Klemensowi XI, że być teraz na placówce dyplomatycznej w Polsce to jest gorzej niż czyściec, bo nie widać absolutnie uczciwości porządku. A jednak jak spojrzymy na całe dzieje, jakimi Pan kierował Kościół Święty, papieża, jego dyplomatów w Królestwie Polskim, efekt był zawsze na tym etapie, na którym my będziemy go zdobywali, będzie pozytywny. Jestem przekonany, i to chyba dochodzi do głosu nie jeden raz, że takie wątpliwości nas bardzo często gdzieś tam przejmują. I słynne pytania, zwłaszcza tych, którzy mają wielkie pretensje do Kościoła i do chrześcijaństwa, gdzie był Bóg, jak się działy różne złe rzeczy, odpowiedzią by musiało być: Bóg był tam, gdzie ludzie Go wyrzucili, tam, gdzie ludzie Go odsunęli, gdzie nie zrozumieli Jego orędzia, które powinno być przez nas absorbowane i według tego potem kształtowane całe nasze zachowanie. Także trzeba pamiętać i myślę, że dopóki jeszcze opatrzność siły mi da, że w tym będę starał się jeszcze uczestniczyć i co będzie można z drobnych rzeczy jeszcze uczynić, to uczynię, a różne dalsze refleksje zostawiam na inną, piękną, dalszą sytuację. Dziękuję bardzo.